Mgła spływała nad dolinę jak sawanna, gęsta i zimna, przesiąkająca mundury i kości. Był początek października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Wehrmacht maszerował przez małe miasteczko Krosno, pięćdziesiąt kilometrów na południe od Krakowa, gdzie domy stały cicho jak groby, a okna świeciły pustką. Leutnant Klaus Weber prowadził pluton przez brukowane ulice. Jego oddech zamieniał się w parę, karabin ciążył na ramieniu jak wyrok. dwadzieścia osiem lat, absolwent Akademii Wojskowej w Poczdamie, wychowany na doktrynie porządku i nadrzędności. Był pewny siebie jak stal. Rozkazy były proste. Zająć miasteczko, zneutralizować opór, ustanowić kontrolę. Warszawa już padła. Kampania polska trwała zaledwie miesiąc, najkrótsze zwycięstwo w historii nowoczesnej wojny. Wehrmacht był nie do powstrzymania. Czołgi, samoloty, precyzja. Wszystko szło według planu. Weber czuł dumę, nie z okrucieństwa, ale z efektywności. Wierzył w misję, wierzył, że Niemcy przywracają ład na wschodzie. Kiedy pluton dotarł na główny plac, zobaczyli ich mieszkańców. Trzydziestu, może czterdziestu ludzi, stojących w milczeniu przed kościołem. Nie uciekali, nie klękali. Stali prosto, ramiona w ramiona, twarze spokojne, oczy otwarte. Kobiety w chustach, mężczyźni w znoszonych marynarkach, kilkoro dzieci przy nogach rodziców. Nikt się nie poruszał. Nikt nie mówił. Weber uniósł rękę, zatrzymując patrol. Cisza była dziwna, gęstsza niż mgła. Spodziewał się krzyków, płaczu, próśb o litość. Tak było w innych miastach, ale tutaj, tutaj była tylko cisza i spojrzenia. Rozproszyć się! Zawołał po niemiecku. Jego głos odbijał się od kamiennych murów. Natychmiast wrócić do domów. Nikt nie drgnął. Weber poczuł uścisk w piersi. Nie strach, ale coś innego. Zdenerwowanie. Zmieszanie. Jego żołnierze również to poczuli. Obergefreiter Hartmann, młody chłopak z Bawarii, ścisnął karabin mocniej. Gefreiter Keller, weteran z Nadrenii, zmrużył oczy, jakby próbując odczytać niewidzialny kod. Wtedy z tłumu wystąpił starszy mężczyzna, sześćdziesiątka, może więcej, z wąsami i twarzą pobruzdzoną jak pole. Nie mówił po niemiecku, ale jego ruch był jasny. Podszedł do Webera i spojrzał mu prosto w oczy. Nie było w tym spojrzeniu nienawiści. Nie było strachu, było tylko rozpoznanie. Tak jakby widział nie wroga, ale człowieka. Kim jesteście? Zapytał Weber ostrzej niż zamierzał. Starzec nie odpowiedział słowami. Zamiast tego wyciągnął z kieszeni coś małego, drewnianego. Różaniec. Pokazał go Weberowi, nie jako broń, nie jako wyzwanie, ale jako dowód tożsamości. My jesteśmy tymi, którzy pozostają, tymi, którzy pamiętają, tymi, którzy nie znikną.
Weber poczuł dziwne uczucie, jakby świat obrócił się do góry nogami. Tu nie było wroga, nie było żołnierzy, nie było nienawiści. Byli tylko ludzie, którzy odmawiali zniknięcia i to było bardziej niepokojące niż jakakolwiek barykada. Proszę dać mi rozkaz, Herr Leutnant, szepnął Hartmann, jego głos drżał. Weber nie odpowiedział. Spojrzał wokół na swoich żołnierzy. Wielu z nich patrzyli na polskich cywilów nie z pogardą, ale z czymś bliższym zdumieniu. Niektórzy odwrócili wzrok. W sztabie mówili, że Polacy to naród upadły, chaotyczny, słaby. Ale oto stali przed nimi ludzie, którzy nie uciekli, nie błagali, po prostu byli. Mgła zaczynała opadać, a z kościoła rozległ się dźwięk dzwonów. Nikt nie dzwonił. Wiatr poruszał je automatycznie, ale efekt był niesamowity. Jak echo z innego czasu, z innego świata, gdzie honor nie był synonimem siły militarnej, ale czegoś cichszego i głębszego. Herr Leutnant? Powtórzył Hartmann. Weber odchrząknął. Musiał zachować władzę. Musiał działać. Ale co robić z ludźmi, którzy nie składają broni, bo nie mają broni? Co robić z wrogiem, który odmawia bycia wrogiem? Wrócić na pozycję, powiedział w końcu, jego głos brzmiał dziwnie płasko. Ustanowimy posterunki na obrzeżach miasta. Nikt nie wchodzi. Nikt nie wychodzi. Żołnierze cofnęli się, wyraźnie ulżeni. Ale Weber nie mógł oderwać wzroku od starszego mężczyzny, który wciąż stał przed nim, różaniec w dłoni, twarz spokojna jak kamień, oczy pełne czegoś, co Weber nie potrafił nazwać. Była to pierwsza noc, kiedy Klaus Weber nie spał. Leżał w rekwirowanym domu na skraju Krosna, słuchając ciszy. Myślał o rozkazach, myślał o honorze. Myślał o tym, czego go uczono, że Wehrmacht to najbardziej wydajna machina wojenna w historii, że wróg musi być zniszczony, by pokój mógł nadejść. Ale co jeśli wróg nie jest wrogiem? Co jeśli największa broń to nie czołgi ani bomby, ale godność? Ta myśl była absurdalna, niemożliwa i właśnie dlatego nie dawała mu spokoju. Nazajutrz miało przyjść kolejne odkrycie. Coś, czego Klaus Weber nigdy nie zapomni. Kolejne dni w Krosnie przypominały sen, w którym nic się nie dzieje, ale wszystko się zmienia. Wehrmacht zajął budynki administracyjne, ustanowił godzinę policyjną, rozkazał mieszkańcom rejestrować się. Standardowa procedura okupacyjna. Ale coś było nie tak. Polacy podporządkowywali się rozkazom. Przychodzili na rejestrację, zostawali w domach po zmroku, ale robili to z taką ciszą, takim spokojem, że Weber czuł, jakby to on był więźniem, a nie oni.
Trzeciego dnia Obergefreiter Hartmann przyszedł do niego z raportem i problemem. Herr Leutnant, jest sytuacja. Przy piekarni. Weber poszedł za nim przez wąskie uliczki. Przed małą piekarnią na rogu placu stała kolejka. Może dwadzieścia osób, wszystkie w milczeniu, czekające cierpliwie. Dwóch żołnierzy Webera blokowało wejście. Co się dzieje? Zapytał Weber. Gefreiter Müller odwrócił się, wyraźnie sfrustrowany. Piekarz Herr Leutnant odmawia współpracy. Mówi, że nie będzie piekł chleba dla Wehrmacht, dopóki wszyscy mieszkańcy nie dostaną swojego pajda. Weber zmarszczył brwi. To absurd. Mamy prawo rekwirować zaopatrzenie. Tak jest, ale on po prostu odmawia. Siedzi w środku i nic nie robi. Weber pchnął drzwi i wszedł do piekarni. Zapach ciepłego chleba wypełniał powietrze, ale piece były zimne. Za kontuarem stał mężczyzna około czterdziestu lat, w białym fartuchu poplamonym mąką. Miał spokojne oczy i ręce złożone na piersi. Nazywam się Piotr Kaczmarek, powiedział po polsku, wolno i wyraźnie. Weber nie rozumiał wszystkich słów, ale ton był jasny. Nie było w nim prowokacji, tylko pewność. Weber gestem wezwał tłumacza, młodego polskiego chłopaka, którego Wehrmacht zatrudnił jako komunikatora. Przetłumacz. Wehrmacht wymaga dziesięciu bochenków dziennie dla żołnierzy. To rozkaz, tłumacz mówił, a piekarz słuchał bez emocji. Potem odpowiedział, jego głos był cichy, ale wyraźny. Tłumacz zawahał się przed przekazaniem słów. On mówi, że najpierw upiecze chleb dla rodzin z dziećmi, dla starszych, dla chorych, a jeśli zostanie mąka, upiecze dla żołnierzy. Cisza wypełniła piekarnię. Müller zacisnął szczękę. Hartmann patrzył na podłogę. Weber czuł, jak gniew miesza się z czymś innym. Respektem niemożliwe. To nie jest negocjacja, powiedział Weber chłodno. To rozkaz wojskowy. Piekarz spojrzał mu w oczy i pokręcił głową. Nie wyzywająco, nie agresywnie, po prostu. Odmówił. Tak jakby Weber prosił go o zdradę własnej duszy. Weber mógł go aresztować, mógł zamknąć piekarnię, mógł przejąć zapasy siłą. Wszystkie te opcje były legalne według prawa wojennego. Ale gdy patrzył na tego człowieka, nie żołnierza, nie polityka, tylko piekarza, który odmówił postawienia armii przed własnymi ludźmi, coś w nim pękło. Niech pieczy dla swoich, powiedział cicho Weber, odwracając się i wychodząc. Hartmann wybiegł za nim. Herr Leutnant, ale rozkazy. Znajdziemy chleb gdzie indziej, przerwał mu Weber ostro. Wiedział, że to nielogiczne, wiedział, że łamie protokół, ale coś w tamtym spojrzeniu, w tamtym odmowie, to nie była słabość. To była siła, jakiej nie uczyli go w Poczdamie. Tego wieczoru Weber siedział sam w zajętym urzędzie, czytając raporty. Na biurku leżała mapa Polski z zaznaczonymi liniami frontu, już nieaktualna, bo front już nie istniał. Polska została pokonana, oficjalnie.
Ale Weber zaczynał rozumieć, że istnieje inny rodzaj oporu. Nie z karabinami i barykadami, ale z ciszą i konsekwencją. Polacy w Krosnie nie walczyli, po prostu. Trwali. Istnieją, żyli, pamiętali. I to było bardziej niepokojące niż jakakolwiek bitwa. W drzwiach pojawił się Feldwebel Keller, starszy podoficer z doświadczeniem z Wielkiej Wojny. Mogę, Herr Leutnant? Weber kiwnął głową. Keller wszedł, zamykając za sobą drzwi. Widziałem już coś takiego, powiedział Keller po chwili. W tysiąc dziewięćset osiemnastym w Belgii ludzie nie walczyli, ale nie znikali, trwali. I wiecie co, Herr Leutnant? Ostatecznie to oni wygrali. Nie na polu bitwy, ale w pamięci, w historii. Weber spojrzał na niego ostro. To brzmi jak defetyzm, Feldwebel. To brzmi jak obserwacja, odpowiedział Keller spokojnie. Wehrmacht może zająć miasta, może kontrolować drogi, ale nie może zmusić ludzi do zapomnienia, kim są. Te słowa zawisły w powietrzu. Weber chciał je odrzucić, nazwać propagandą wroga, moralną słabością, ale nie mógł, bo widział to na własne oczy. Polacy w Krosnie nie potrzebowali broni, ich bronią była tożsamość, pamięć, godność. Piątego dnia Weber chodził samotnie przez ulicę, bez eskorty, zrzucając mundur umysłowo, jeśli nie fizycznie. Zauważył coś dziwnego. W oknach domów palono świece, mimo że nie było żadnej religijnej uroczystości. Zapytał tłumacza, co to znaczy. Oni. Oni zapalają świece za tych, którzy polegli. Za Polskę. To jest zabronione, odpowiedział Weber automatycznie. Tak, przyznał tłumacz cicho. Ale oni i tak to robią. Weber stanął przed jednym z takich okien. Za szybą siedziała kobieta, może trzydziestoletnia, i modliła się cicho. Zauważyła go, ale nie przestała. Nie zamknęła okna, nie zgasiła świecy, po prostu stu kontynuowała. I nagle Weber zrozumiał. To nie była broń, to było coś większego. To było przekonanie, że istnieją rzeczy, których żadna armia nie może zabić. Miłość do ojczyzny, wiara, pamięć o tych, którzy odeszli. Polacy w Krosnie nie walczyli przeciwko Wehrmacht. Oni po prostu odmówili zniknięcia. Tej nocy Klaus Weber napisał list do swojej matki w Berlinie. Nie wysłał go. Nie mógł napisać prawdy w cenzurowanej korespondencji, ale pisał dla siebie. Mamo, mówiono nam, że jesteśmy niepokonani. I to prawda, militarnie. Ale tu, w tym małym miasteczku, odkryłem coś, czego nie rozumiałem. Istnieje broń silniejsza niż czołgi. To ludzka godność. I nie można jej zniszczyć. Następnego dnia przybyły nowe rozkazy z dowództwa. Rozkazy, które zmuszą Webera do podjęcia decyzji, która określi, kim naprawdę jest. Rozkazy przyszły o świcie. Oberst Dietrich, dowódca regionu, wydelegował specjalną jednostkę do Krosna z jednym celem – przeprowadzić przykładową akcję.
Aresztować dziesięciu mieszkańców jako zakładników, aby zmusić pozostałych do pełnej współpracy. W innym miasteczku doszło do sabotażu linii kolejowej. Wehrmacht musiał pokazać siłę. Musiał przywrócić strach. Weber czytał rozkaz trzy razy. Każde słowo ciążyło jak ołów. Dziesięciu niewinnych ludzi. Aresztowani losowo. Przetrzymywani jako ostrzeżenie. To była standardowa procedura, stosowana w Belgii, we Francji, teraz w Polsce. Skuteczna, brutalna, logiczna. Ale kiedy spojrzał przez okno na plac, gdzie ludzie rozpoczynali swój dzień, piekarz otwierający piekarnię, kobieta zapalająca świecę w oknie, starzec z różańcem idący do kościoła, coś w nim zbuntowało się. Zebrał swoich oficerów. Hartmann, Müller, Keller, trzech innych. Przeczytał im rozkaz. Mamy wykonać to dzisiaj, przed południem, powiedział, jego głos był płaski. Zapadła cisza. Hartmann był blady. Keller patrzył w podłogę. Müller ściskał czapkę w dłoniach. W końcu to Keller się odezwał. Herr Leutnant, czy mogę zadać pytanie? Weber kiwnął głową. Czy w Krosnie był jakikolwiek akt sabotażu? Jakiekolwiek działanie przeciwko Wehrmacht? Nie, przyznał Weber cicho. Nie było. Więc karzemy niewinnych za czyny innych. To nie kara, odpowiedział Weber, ale słowa brzmiały puste nawet dla niego. To jest odstraszenie. Odstraszenie przed czym? Zapytał Keller. Jego głos był dziwnie łagodny. Przed byciem Polakami? Weber poczuł, jak coś w nim pęka ostatecznie. Przez tydzień obserwował tych ludzi. Widział ich godność. Widział ich cichą odmowę zniknięcia. I teraz Wehrmacht kazał mu złamać to nie militarnie, ale moralnie. Rozkazy to rozkazy, powiedział Müller niepewnie, jakby próbował przekonać samego siebie. Tak, zgodził się Weber, ale są rozkazy, które czynią nas żołnierzami i są rozkazy, które czynią nas czymś innym. Słowa zawisły w powietrzu. Weber wiedział, co powiedział. Wiedział, co to oznacza. Kwestionowanie rozkazów było niesubordynacją. W czasie wojny mogło to oznaczać trybunał wojskowy. Ale jeśli wykonanie tego rozkazu oznaczało zniszczenie wszystkiego, w co Weber wierzył o honorze i godności. Mam propozycję, powiedział w końcu. Raport do Obersta Dietricha będzie stanowił, że sytuacja w Krosnie jest stabilna, że nie ma potrzeby akcji przykładowej, że lokalna ludność jest uległa. Hartmann spojrzał na niego z niedowierzaniem. Ale to, to fałszowanie raportu. To oszczędzanie niemieckiego honoru, odpowiedział Weber cicho. Wehrmacht pokonał polską armię. Nie ma potrzeby terroryzowania cywilów. To nie jest zwycięstwo, to jest tchórzostwo. Zapadła długa cisza. Każdy oficer w pokoju wiedział, co to oznacza. Wiedział o ryzyku.
Ale widział też w oczach Webera coś, czego nie mogli zignorować. Pewność, moralną pewność. Ja, ja podpiszę raport razem z panem, Herr Leutnant, powiedział w końcu Keller. I ja, dodał Hartmann cicho. Jeden po drugim wszyscy oficerowie kiwnęli głową. Nie z entuzjazmem, nie z radością, ale ze zrozumieniem, że niektóre linie nie powinny być przekraczane. Weber napisał raport osobiście. Każde słowo dobierał ostrożnie, balansując między prawdą a koniecznością. Nie kłamał wprost, po prostu. Reinterpretował sytuację. Ludność lokalna wykazuje pełną zgodność z regulacjami okupacyjnymi. Zastosowanie środków represyjnych nie jest konieczne i mogłoby destabilizować obecnie skuteczny reżim kontroli. Wysłał raport kurierem. Nie wiedział, czy zostanie zaakceptowany. Nie wiedział, czy Oberst Dietrich go wezwie, zdemaskuje, postawi przed trybunałem. Ale wiedział jedno. Nie mógł wykonać tamtego rozkazu. Nie przeciwko tym ludziom. Dwa dni później przyszła odpowiedź. Krótka, sucha, biurokratyczna. Raport przyjęty. Dalsze instrukcje w oczekiwaniu. Żadnego śledztwa, żadnych pytań. Wehrmacht miał setki miasteczek do kontrolowania. Jeśli jedno było stabilne, to wystarczało. Weber poczuł ulgę, ale także coś innego. Smutek, wstyd. Uświadomił sobie, że przez cały swój trening, całe wykształcenie wierzył w mit o nadrzędności niemieckiej machiny wojennej. Ale tutaj, w tym małym polskim miasteczku, nauczył się czegoś więcej. Broń, której nie rozumiał Wehrmacht, nie była bronią fizyczną. Była to zdolność ludzi do trwania, do zachowania tożsamości, do odmowy stania się tym, kim wróg chciał ich uczynić. Polacy w Krosnie nie pokonali Wehrmacht militarnie, ale pokazali, że istnieje coś, czego żadna armia nie może zdobyć – ludzka dusza. Ostatniego dnia przed transferem Webera do innej jednostki wrócił na plac. Starzec z różańcem nadal tam był, stojący cicho przed kościołem. Weber podszedł do niego, ich spojrzenia się spotkały. Starzec nie powiedział nic, ale w jego oczach Weber dostrzegł coś. Nie wybaczenie, nie akceptację, ale pokój, uznanie. Uznanie, że nawet w sercu wroga może istnieć człowiek, który dokonuje wyboru. Weber odwrócił się i odszedł. Nie mógł cofnąć tego, co Wehrmacht zrobił. Nie mógł powstrzymać wojny. Ale mógł wybrać, kim będzie w jej cieniu. Lata później, po zakończeniu wojny, kiedy Weber siedział w zniszczonym Berlinie, wspominał Krosno. Wspominał piekarza, który odmówił postawienia armii przed własnymi ludźmi. Wspominał kobietę ze świecą w oknie. Wspominał starca z różańcem i rozumiał. Nie wierzyliśmy, że coś takiego istnieje. Broń bez stali, opór bez przemocy, zwycięstwo bez bitwy.
Ale istniało i zawsze będzie istnieć. Nazywa się to godnością. I to jest najpotężniejsza broń, jaką ludzkość kiedykolwiek posiadała. W małym miasteczku Krosno w Polsce życie toczyło się dalej. Dzieci dorastały, piekarnie piekły chleb, świece płonęły w oknach. Wehrmacht przyszedł i odszedł, jak wszystkie imperia wcześniej. Ale pamięć pozostała. Pamięć o tym, że nawet w najciemniejszych czasach są ludzie, którzy wybierają człowieczeństwo. Po obu stronach linii frontu. I to jest historia, która nigdy się nie kończy.